Halo, halo, dzień dobry. Wybraliśmy się tym razem na weekend w Beskid Sądecki i Mały. Dzisiaj w planach mamy zdobyć szczyt Skrzycznego, natomiast jutro, jeżeli oczywiście pogoda dopisze, to pójdziemy na Czupel. W południe dojeżdżamy do Szczyrku. Samochód parkujemy w pobliżu Straży Pożarnej i Policji w samym centrum miasta. Swoją przygodę rozpoczynamy przy ulicy Uzdrowiskowej. Tabliczki informują, że na Skrzyczne mamy dwie godziny. Szlak odbija delikatnie tutaj w tym miejscu w prawo. Słabo jest tutaj oznakowany, więc można go przeoczyć i pójść prosto dalej. Żar z nieba się leje, a droga prowadzi łagodnie pod górę. Ciągle idziemy jeszcze pomiędzy zabudowaniami, choć szlak pnie się już coraz mocniej do góry. Po kilku minutach asfalt zmienia się w leśny trakt. Idziemy samotnie, wsłuchując się w ciszę otaczającego lasu. Mijamy pojedyncze zabudowania, a szeroka droga przecina łąki, z których rozciągają się ciekawe widoki. Domek pod kanionem. Szlak mocno tutaj pnie się do góry i tu w tym miejscu skręcamy na prawo. Dawkę zmęczenia, a co za tym idzie endorfin, będę miała zapewnioną. Już na samym początku nie jest łatwo, bo naprawdę szlak mocno pnie się do góry.
Nie ma tutaj żadnych zakosów, więc ciężko się idzie. I tak, idąc pod górę, póki co nie spotykamy żadnego turysty. I w końcu szlak powolutku się wyrównuje. Będzie można złapać większy oddech. Przyjemny domek. I tutaj na rozgałęzieniu idziemy na lewo. Zresztą tam na wprost jest jakby tabliczka, że jest to dalej teren prywatny. I po prawej stronie znajduje się willa Jędruś. Zapewne oferuje noclegi. Więc bardzo fajne miejsce, z tym, że żeby tutaj dojechać, no to faktycznie trzeba mieć już terenówkę. I dochodzimy na rozległą polanę. Tam już na szczycie widać maszt. Szczyt wydaje się być już blisko, ale to tylko złudzenie spowodowane obecnością przekaźnika radiowo-telewizyjnego na wierzchołku góry, który ma aż osiemdziesiąt siedem metrów wysokości. Zaczynamy długie i monotonne podejście wśród leśnych i zarastających łąk. Ale w gorący lipcowy weekend nawet zwykłe dreptanie po lesie może naprawdę zmęczyć. I tym razem mamy bar Józka Hilton. I pojawili się nam pierwsi turyści. Oni tutaj idą jakimś innym szlakiem. Bo tutaj znajduje się mnóstwo malowniczych tras. Jest tu cisza i stosunkowo niewielu ludzi na szlaku. Przechodzimy tuż obok wyciągu, a idąc dalej widać, że do pokonania mamy dosyć mocne wzniesienie. Dochodzimy do pośredniej stacji kolejki krzesełkowej na Hali Jaworzynie. Została ona zbudowana już w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym. I zobaczcie, my się tutaj tak męczymy. Zdobywamy szczyt w słońcu, pod górę, a tu proszę, mamy wyciąg i można wyjechać.
No ale cóż to byłaby za radość zdobyć górę w ten sposób. Nie ma to jak właśnie i mieć z tego przyjemność. I na Skrzyczne mamy jeszcze godzinkę. Zimą jest tutaj do dyspozycji sporo tras o zróżnicowanych stopniach trudności. Natomiast w sezonie letnim na Skrzycznem rządzą downhillowcy oraz paralotniarze. Hala Jaworzyna to połowa trasy. Warto tutaj dodać, że niebieski szlak na Skrzyczne jest wyłączony z ruchu turystycznego w okresie zimy. A dlaczego? Ponieważ przebiega tędy nartostrada. I tutaj gdzieś w tym miejscu przekraczamy wysokość tysiąca metrów nad poziomem morza. I jesteśmy teraz na wysokości tysiąca czterdziestu metrów nad poziomem morza na kaskadzie. A do szczytu na Skrzyczne mamy jeszcze czterdzieści pięć minut. Docieramy do stoku narciarskiego. Tutaj czerwony szlak łączy się z niebieskim szlakiem. I choć Skrzyczne mamy na wyciągnięcie ręki, dopiero po trzydziestu minutach docieramy do celu dzisiejszej wędrówki. No i tak generalnie można iść dalej pod wyciągiem, ale tam widać, że jest naprawdę bardzo, bardzo stromo. Więc my się decydujemy pójść szlakiem. Tutaj prowadzą niebieski i zielony szlak. No my cały czas podążamy niebieskim. Całkiem przyjemnie się tędy idzie. Także nie skracajcie sobie drogi. Nie idźcie pod wyciągiem, tylko tędy. Naprawdę przyjemna ścieżka. I zobaczcie, jaka fantastyczna panorama się stąd rozciąga. Przed nami Jezioro Żywieckie. O, widać tam żaglóweczki. A dzisiaj jest fantastyczna aura na to, żeby pływać, bo wiaterek wieje. Cudnie. Miejmy nadzieję, że gdzieś tam dzisiaj zakotwiczymy i zostaniemy na noc. Skrzyczne trzydzieści pięć minut. Ścieżka staje się tutaj wąska i trawersuje zbocze, ale faktycznie bardzo przyjemnie się tędy idzie, więc zdecydowanie tędy jest lepiej niż bezpośrednio pod wyciągiem, pod tą stromizną.
Wąska ścieżka wyprowadza nas na podszczytową polanę. Skrzyczne należy do Korony Gór Polski i osiąga wysokość tysiąc dwieście pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Jest to najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego. To w zasadzie jeden z najpopularniejszych szczytów w polskich górach. Większość turystów jednak zdobywa szczyt, wyjeżdżając wyciągiem krzesełkowym, a nieliczni tylko wychodzą pieszo. Prawdopodobnie nazwa Skrzycznego pochodzi od jeziora, które było tutaj na górze i znajdujące się w nim żaby często skrzeczały. Marek już na szczycie platformy. I tu znajduje się końcowy przystanek kolejki na Skrzyczne. Skrzyczne znajduje się w ogóle na wysokości tysiąca dwustu pięćdziesięciu siedmiu metrów nad poziomem morza. A to jest w ogóle wieża startowa. Z wieży widokowej rozpościera się przepiękna panorama na cały Beskid Śląski. Proszę, osiemdziesiąt dwa kilometry do Zakopanego. Do Giżycka pięćset dziewiętnaście, do Cetniewa pięćset siedemdziesiąt jeden. Podejdziemy teraz do miejsca, gdzie znajduje się szczytowa tabliczka. Zrobimy pamiątkowe zdjęcia i jednocześnie zaliczymy kolejny wierzchołek w koronie Gór Polski.
I tutaj znajduje się najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego, Skrzyczne, który jest na wysokości tysiąca dwustu pięćdziesięciu siedmiu metrów nad poziomem morza. Schodzimy do położonego tuż pod szczytem schroniska, które zostało wzniesione w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim przez prywatnego inwestora Rudolfa Urbanka. Kupił on ziemię od mieszkańców wsi Lipowa i zbudował, e, schronisko. Pierwszy budynek, oczywiście jak w większości schronisk, spłonęło, i w-, ale właściciel nie poddał się i wybudował kolejny. W czasie drugiej wojny światowej zostało ono zajęte przez wojska niemieckie. Na szczęście obiekt przetrwał wojnę i służy do dzisiaj turystom. Schronisko P T T K Skrzyczne dysponuje dużym tarasem, na którym można coś przekąsić i naładować baterię. Dlatego wrzucamy coś na ruszt i oczywiście nie oprzemy się zimnemu piwku.
Na sianie, bo cię sianko straci. Mylą chłopcy radzi, bo cię sianko straci. Mylą chłopcy.
I po odpoczynku, po obiadku będziemy teraz wracać w dół. Tym razem pójdziemy zielonym szlakiem. Tanio tutaj nie jest. Zupa, e, kosztuje dwadzieścia złotych, żurek. I nuggetsy z frytkami plus dwa piwa. Za wszystko w sumie ponad siedemdziesiąt złotych. Ale tak jest w większości schronisk, że niestety te ceny są wygórowane. Początkowo idziemy tym samym szlakiem, którym wychodziliśmy do góry.
Znanym już niebiesko-zielonym szlakiem schodzimy w dół. Przy rozwidleniu szlaków przy kaskadzie obieramy czerwono-zielony szlak i po piętnastu minutach dochodzimy na Becyrk. Następnie maszerujemy odsłoniętym zboczem i za chwilę zanurzymy się w gęsty las. Doszliśmy tutaj do rozgałęzienia. Do centrum Szczyrku mamy jeszcze czterdzieści minut. No niestety dalszy szlak również jest nieciekawy. Skręcamy w lewo. No tutaj jest naprawdę bardzo niebezpieczny w zasadzie szlak, bo tutaj te kamienie się usypują, ciężko się idzie. Udało nam się bezboleśnie zejść tego szutrowego szlaku. Na szczęście ten szlak jest tutaj już coraz lepszy, ale jeszcze ciągle, ciągle jesteśmy wysoko. To jeszcze nie koniec stromych zejść. No pewnie nie widać tutaj przewyższenia, ale ono jest naprawdę dosyć mocne.
O, już widać zabudowania, więc tutaj szlak się kończy. To już nasz szósty szczyt z Korony Gór Polski. Ale już dzisiaj zapraszamy na kolejny, bo w planach mamy zdobyć jutro Czupel. A my idziemy. Ciągle idziemy po płytach. <laughs> Zapomniałam wam powiedzieć, że my ciągle idziemy po płytach. A jeśli jeszcze wam nie mówiłam, <laughs> to ciągle idziemy po płytach. A daleko jeszcze? No, jeszcze daleko. A my ciągle idziemy po płytach. I na koniec sprawdzamy, ile wyniosła nas cała wycieczka, więc niewiele, bo zaledwie jedenaście kilometrów.